Halo, już jestem, widzowie. Kto jest, ten jest. Finder klient. Okej. Anaklata, Anaklata, Anaklata 2. Wzmianki. Anaklata 2. Anabania 2. Stak serc. Ej! No co za gówno! Dajcie mi Ana spodnie 2. No nie! To są jakieś jaja! To są jakieś jaja chyba! Dobra, tutaj to klata, bania, spodnie zwykłe, Ana. Dobra. Miecz kilof. 48 refów tylko? Ej no. Dobra, 4 koksy, 4 nocze, tak zwane nocze. Excalibur. Chociaż wolę sobie mieć zwykły mieczyk anarchiczny do zmiankowania. Ale Excalibur będzie do zmiankowania na jakieś itemki, więc dzisiaj będziemy zmiankowali. Na przykład pierwsza moja, druga jego. I już bym wygrał o 1%. 43% mieczyk. Dobra, zapasówki sobie zrobię. Driving in my... Dobra, mam full diaksowego seta zapasowego. To też sobie wezmę w razie czego. Bo anarchicznych mi się full nie chce nosić. Tutaj. Cyk. Jeszcze teraz dwa razy... Nie, jeden but. Drugi but. Sprawdzę, czy ktoś jest. Na razie jeszcze nikogo nie ma. Oj. Oj. Dobra, bo wywaliło live'a. Dobra. Refy. Żadnych chorusów nie mam. Minus. Ej, dobra, bo mi się tutaj żadne rzeczy już nie mieszczą. Czekaj. Give, Rexenik, Shulker Box. Nie. Jeden. Czekaj. Ukryj. Shulker Box. Dobra, widzowie. Serca, czeki, tej temki. O nie, jednak mi chorusy dropnęły. Dropnęła mi jakaś Elka? Nie, żadna Elka mnie dropnęła.
To granie bez Elki jest bardzo ryzykowne. Totemiki sobie pobiorę, bo nie mam ułaskawieńca. Bez ułaskawieńca jest trudno bardzo grać. Driving in my car, na na na. Pause recording, resume recording, stop recording, start recording. Żeby było, bo jakaś walka się przydarzy. Ja tutaj sobie czekam, aż ktoś dołączy. Czekam, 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 czekam. Czek, aż ktoś dołączy. No, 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 no. No, no. No, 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 no. Ni, ni, ni. Dobra, czyli jest jedna osoba, ale się tak jakby to nie pokazuje, czyli jestem ja, ale to się nie zalicza. Dobra, ej, jest ktoś? Halo, jest ktoś? Tak, jest może. To jest chyba ktoś. Witaj, witaj, widzu. Dzień dobry. Dzień dobry, miłego dnia tobie życzę. W sumie jest już wieczór, więc takiego miłego to chyba nie. Ale i tak miłego, nawet jeśli to jest wieczór. Napiszę tutaj siema, żeby nie było. Odpisz mi, jeśli jesteś. To jesteś? Bratku, bratku jesteś? Ja jak tak, to... Czekaj, a! Czekaj, bo ja nie napisałem tego. Edytuj. Opis. Muszę wpisać IP. Wersja jakby co to dowolna jest. Tylko powyżej 1.18.2. Wersja. Tak. Wyższa Wyższa niż 1.2. No, żeby tutaj nie było innej. Dobra, nikogo nie ma na razie. Full Anaset 2 oprócz spodni. Dobra, może sobie odpalę T-Launchera. I wejdę sobie, żebym miał chociaż teksturpaka tego na tym X-Raxenic. O kurde, pillagery się ten zrespawniły. O 30 FPS-ów. To mnie boli. Ej, patrzcie, oni latają za moim kursorem. No strzelaj w ten kursor, a ten pajac co się lampi. Nie Bowded Cone, tylko X-Raxeni KK. Wchodzimy sobie na 1.18.2, ja zawsze na tej wersji gram. Dobra, i wychodzimy tutaj. Wyłączamy sobie. Ja będę płakać. Ja będę płakać, bo już nie będę mógł na tym grać na Federze dzisiaj chyba. Bo live'ik będzie. 8 minut on trwa. Dzisiaj nie chciałem zbytnio robić live'a, no ale no, zrobiłem już. Najlepsi odbiorcy xVantoks 25 expa. W sumie to nie mogę sobie sam nabijać, ale i tak. Mam dużo pieniędzy na zębach 100 tysięcy. Bez jarania ziół nie wytrzymam 2 miesięcy. Taka pioseneczka, bo mi się nudzi. Już ja chciałbym pograć tego farminga. Ale nic nie ma do roboty tam na gospie. Teraz nic się już tam nie będzie zbytnio działo. Dobra, jestem. Muszę użyć sobie slash login. Slash login. Xraxen 101. Efekt give Xraxenic Night Vision na bardzo dużo czasu. 255. Dobra, mam. Skinek mi się załadował pięknie. O, jakiś wakacyjny. Dobra, zaraz wracam, bo kibel mnie wzywa.
Już jestem, widzowie. Okno aplikacji Minecraft. Minecraft. Dobra. Memendru, memendru, malutki memendru, jaką mamy świeży towar. Koledzy, halo! Proszę, ale proszę. Slime? Słyszałem slime'a. O, dalej znowu słyszałem. Dobra, bierzemy sobie półtora staka desek. Obsydianu weźmy sobie też półtora staka. Pajęczyn weźmy sobie dwa staki, bo one się szybko kończą. Co jeszcze możemy sobie wziąć? Dokończyć perły, dokończyć chorusy, dokończyć refy, wziąć jeszcze pół staka refów, więcej koksów. Co jeszcze nam potrzeba? Coś do walki. O, walka, no. Kusza, nie tarcza, nie trójząb. Co to za jakieś stare metody bicia się? Refy, koksy, żywność. To jest walka. Narzędzia. Ty też się bijesz. Woda. Dźwignia. Co jeszcze trzeba do trapowania? Trapowanie, trapowanie. Mieczyk z knokiem diaksowy. Enchant, Sharpness 5. Enchant, Knockback 2. O, żebym go mógł knokować. Jeszcze do stawiania rzeczy.
Łupkowy bruk. O. Tutaj woda. Tej tego więcej. O, już mam cały ekwipunek. No jeszcze atrybut. X-Raxenik. Generic Health Base Set. 80, bo on ma zawsze tyle i jeszcze z jakiegoś kostiumu ma. Więc atrybut X-Raxenik Generic Health Base Set 90, o 85, żebym miał. Weźmy sobie dwa koksy więcej. Pierwszy notch, drugi notch. Ten, ten, teren, ten, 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 teren. Nie wiem czemu, ale dalej jest niby jeden oglądający. O, teraz jest, nie ma nikogo. Co jest? Jakoś nic nie słychać. Halo, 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 słychać? Dobra, kończę tego live'a.